Hejka, witam Was w tym odcinku. Jakby to nie jest odcinek, tylko info. Jutro nagram oprócz tej kolekcji resztę tej kolekcji. To jutro jeszcze szybko, tak powiem, nagram ym, oczekiwania versus rzeczywistość. I możecie dawać podpowiedzi, o czym mam nagrać. Na przykład oczekiwania, że wstaję o tej godzinie i się nie spóźnię. A no. No i to było takie szybkie info. Piszcie w komentarzach, jak to może wyglądać. No i jutro wpadnie i mała reszta kolekcji chyba, jak mi się uda. Może odcinek z Minecrafta, ale nie obiecuję. I oczywiście, yy, no, oczekiwania versus rzeczywistość. Pa!